Intro przed czołóweczką.
Czy mama odkurza, gdy w domu jest róża?
I co robi w domu tato, gdy nadejdzie lato? Powiedz, że zaprzyjaźniłaś się z rurą od odkurzacza.
Co?
Albo nie, moglibyśmy powiedzieć, że mamy taki ultra cichy odkurzacz i dlatego lubisz odkurzać, bo nie zagłusza twoich myśli. I medytujesz.
Chyba twojego gadania.
I medytujesz wtedy.
Królestwo sucharów.
No, także tego.
Także tego, no.
Witamy Was w czwartym odcinku naszego małżeńskiego vloga RyzykFizyk na kanale Zaginione Owce. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcamy Was do zasubskrybowania tego kanału, bo są tu jeszcze inne treści, na pewno bardzo ciekawe. Jeżeli jesteście pierwszy raz, to dajcie nam kredyt zaufania, zasubskrybujcie, obejrzyjcie do końca, najwyżej cofniecie subskrypcję.
I z naszego małżeńskiego, na razie skromnego oczywiście, doświadczenia wiemy, że y, najłatwiej na co dzień pokłócić się o zupełnie y, przyziemne i drobiazgowe sprawy i to one zazwyczaj sprawiają najwięcej takich y, codziennych kłopotów. Dlatego chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać trochę o obowiązkach domowych i podziale ról.
To nie jest jakiś poradnik, który musicie stosować. Dzielimy się po prostu swoim własnym doświadczeniem, może się zainspirujecie, a może po prostu obejrzycie to, zaśmiejecie się parę razy i damy Wam odrobinę rozrywki. Każdy z nas ma na pewno takie obowiązki domowe, które mniej lub bardziej lubi. Może są nawet jakieś ulubione, a nawet jeśli żadnego nie ma, to pewnie są te bardziej znienawidzone. I my też mamy takie sfery sprzątania i porządkowania naszego domu, e, które nie darzymy sympatią. W moim przypadku jest to mycie podłóg. Zdarza się, że muszę na tych kolanach tam coś mocniej przyskrobać, bo tak przywarło, to po prostu zaprzecza prawom fizyki czasem, jak komuś coś kiedyś gdzieś tam spadło i nożem to trzeba zdrapać z tego gresu, bo inaczej nie da rady, więc no to trochę mnie drażni.
Przed oczami mokra ściera, co podłogę wciąż pociera, żeby czysto w domu było, żeby było tobie miło.
I w ogóle a propos tego mycia podłóg jeszcze, to jest tak, że myjesz podłogę i zawsze coś wypadnie. Na przykład umyjesz podłogę, schowasz się w rogu, żeby wyschła, ale wtedy akurat zachce ci się do toalety. Albo wtedy ktoś puka do drzwi. Wtedy przychodzi kurier, którego nie było trzy dni. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Coś się sypie z tej układanki, tak? Spada krzesło, które oparłaś o stół. Coś nagle wypada, dziecko ci wybiega i tak dalej, i tak dalej.
Ja za to najbardziej nie lubię myć naczyń i być może trochę z podobnych powodów. Przede wszystkim yy, nigdy nie chce mi się za to zabrać, dlatego że ja lubię się krzątać po domu i nie mogę się nigdy zmusić do tego, żeby stanąć już przy tym zlewie, zamoczyć ręce i ugrzęznąć tam na jakieś pół godziny. No i zazwyczaj zostają do mycia jakieś najgorsze, najbrudniejsze garnki, więc zawsze ta wizja mnie trochę <laughs> przeraża.
Sprawę załatwia nam zmywarka po części, bo jak sama nazwa wskazuje, zmywarka zmywa naczynia, natomiast nie ma myciarki do podłogi.
What?
Myciarki do podłogi, czy myjki może, znaczy są jakieś tam myjki, tylko też trzeba je obsługiwać.
Ale nie, właśnie...
Ze zmywarką jest tak, że wkładasz, zostawiasz i idziesz robić sobie coś innego.
Ale ze zmywarką jest tak, że najgorsze rzeczy i tak musisz umyć ręcznie, to znaczy, że przypalony garnek zazwyczaj nie domywa się w zmywarce.
Ale nie musisz myć wszystkiego, a podłogę musisz umyć całą, bo nie powiesz, to mi załatwi moja myjka, ona umyje, nie? Przynajmniej my takiej myciarki nie mamy, może ktoś taką ma. No dobra, jedziemy.
Później. Ja za to bardzo lubię odkurzać, yy, dlatego między innymi, że w przeciwieństwie do mycia podłogi jest to o wiele szybsze yy, i sprawia mi to jakąś dziką satysfakcję, jak widzę wszystkie śmieci <laughs> wciągane przez rurę odkurzacza. Brzmi to może dziwnie. Poza tym yy, zawsze jest to...
O matka. <laughs>
<laughs> No się śmieję, ale tak jest. Yy, poza tym zawsze jest to fajna okazja, żeby się z dzieckiem pobawić, bo to yy, zawsze można gonić dziecko z odkurzaczem.
Natomiast tych rzeczy dotyczących porządkowania domu, jeśli coś można lubić, to ja lubię prasować. Co jest podobno dziwne i nietypowe jak na mężczyzn, dlatego że się utarło, do tego jeszcze w tym odcinku wrócimy, że to kobieta prasuje mężczyźnie koszulę na przykład jak gdzieś wychodzi, tak? Natomiast ja lubię prasować i już nieraz zdarzało się, że prasowałem Kamili sukienki i jakieś tam spodnie, nie tylko swoje rzeczy lubię prasować, żeby nie było. Uspokaja mnie to może nawet yy, <laughs> taka terapia, yy, psychoterapia do sprzątania. Yy, ale lubię też porządkować po jakimś czasie szafki. Yy, po takim czasie nie, że co dwa tygodnie, tylko czasem się zdarza, że otwierasz szafę i tam jest jakaś, jakiś zbiór konkretnych rzeczy i ty je wyciągasz, jeszcze na nowo je porządkujesz, już jesteś na tyle zdecydowany, że możesz wywalić kolejne dwa procent tej szafki. Za następne pół roku okazuje się, że już jesteś zdecydowany, żeby jeszcze więcej tych papierów wywalić, które ci gracą mieszkanie. I a propos tego porządkowania szafek, to nie wiem, czy też tak macie. Podobno każdy ma w domu taką szafkę albo szufladę, w której znajduje się wszystko.
To jest niemożliwe, żeby tego nie mieć po prostu.
Cały miszmasz różnych rzeczy, które osobno nie tworzą jakiegoś odrębnego zbioru, który możesz wsadzić do szuflady i szafki i powiedzieć, tam są na przykład różańce. Chyba że ktoś ma całą szafę różańców, to nie ma problemu.
Ale u nas na przykład jest taka szafa, gdzie są właśnie jakieś różne nakrętki, zakrętki, baterie, coś co odpadło, ale nie wiemy od czego to jest, a się znalazło i trochę głupio wciągnąć odkurzaczem, bo za trzy dni się okaże, że ci się przypomniało, albo ten dru- ta druga osoba, współmałżonek powie, a gdzie jest ta zakrętka, która mi odpadła, a ona podtrzymuje stół.
Baterie.
Jakaś nastawka na przykład, nie? A, to jest w tym szufladzie, gdzie jest miszmasz. Otwierasz tą szufladę, tam przeszukujesz, więc my taką szufladę mamy i co jakiś czas ja lubię ją uporządkować. Właściwie polega to na tym, że wydaje mi się, że wyciągam z niej coś i daję w inne miejsce i ją uporządkowałem, natomiast to jest po prostu w innym miejscu przez chwilę, potem wraca do tej szuflady, bo zostało użyte, albo pojawiają się nowe rzeczy w tej szufladzie i jest tam dosłownie wszystko, co się może zmieścić do szuflady.
I skoro już mówimy o tej szufladzie, to to jest bardzo dobry moment, żeby scharakteryzować to, w jaki sposób Maciek sprząta, bo ja lubię się krzątać po domu i sprzątam na bieżąco. Chodzę, zajmuję się jakimiś swoimi sprawami, ale przy okazji sprzątam, zanoszę rzeczy na swoje miejsce, podlewam kwiaty, coś tam przetrę blat i robię różne takie drobne porządki. Natomiast Maciek, jak w przypadku tej szuflady, ma raz na jakiś czas taki napad, takie olśnienie. Dzisiaj posprzątam szufladę. I wywala wszystko z tej szuflady i zajmuje mu to godzinę i tak się skupia na tej czynności, jest takim typowym zadaniowcem, że on teraz posprząta tę szufladę i nic dla niego w ogóle nie istnieje, świat dla niego nie istnieje, że raz na jakiś czas właśnie wpada na pomysł, że on umyje łazienkę. I ja wiem, że faceta nie ma już przez pół dnia, mam go z głowy po prostu. Mogę zniknąć, może się świat walić, palić, ale mojego męża dla mnie wtedy nie ma. I wtedy uzbraja się w całą szafę chemikaliów, wiecie, takie rękawice, <laughs> aż po łokcie.
Płyn do szyb, płyn do umywalki.
Wyciąga wszystko, całą chemię, jaką mamy w domu, to wtedy wyciąga. Ja muszę wyprowadzić dziecko na spacer, bo inaczej by się udusiło w tym, w tych całych wszystkich oparach. I kiedy wracam z tego spaceru po dwóch godzinach
Ło- Jestem połączeniem Marii Skłodowskiej-Curie i Rambo. Siłuję się z bakteriami między kafelkami.
Kawał. Nie, proszę nie przerywać mi.
i zawsze jak wracam do domu, to zawsze efekt jest spektakularny. Kuchnia, łazienka czy cokolwiek tam sprząta, lśni jak nigdy. Zazwyczaj jest to właściwie trochę nawet frustrujące, bo kiedy ja całymi dniami, dniami sprzątam i się krzątam, to wiadomo, że efekt nie jest taki, że, że widać, że coś robiłam. Właściwie to nie wiadomo, co robiłam cały dzień, bo dom jest tak w miarę codziennie ogarnięty. Natomiast jak Maciek sprząta, to od razu jest taki strzał. Jak posprzątałem, jakie to jest czyste. Możesz jeść teraz z tej wanny.
Nawet mnie to odstresowuje. Jeden z naszych znajomych powiedział, że podobno mężczyźni się odstresowują przy sprzątaniu i coś w tym jest.
Bo jeżeli byłaby ziemia
Się zaginać.
okrągła, to musiałaby się wyginać.
I teraz najważniejsza kwestia, która dotyczy tego tematu, najważniejsza dlatego, że być może staje się powodem jakichś różnych sprzeczek. Natrafiłem na kilka artykułów w internecie, ale też widzimy to z różnych doświadczeń życiowych, że na przykład propaguje się taką wizję, że coś nie przystoi mężczyźnie, aby robił w domu. Czegoś nie powinien robić, czymś się nie powinien kalać, yy, splamić się jakimś obowiązkiem domowym, bo on jest man, on jest wiadomo macho. Yy, więc to nie do końca naszym zdaniem tak powinno wyglądać. Oczywiście, że są pewne większościowe podziały, czyli jakiś podział, który stosuje większość społeczeństwa i że one być może świetnie funkcjonują. Są też pewne podziały, które wynikają z historii, czyli mężczyźni pracowali, a kobiety zajmowały się dziećmi i domem i dlatego potem się powtarza, że kobieta do garów, a na przykład mężczyzna do garażu, nie? I oczywiście, że to ma też swoje uzasadnienia co do pracy fizycznej, tak, że to na przykład mężczyzna dokręci coś w samochodzie, ale to nie znaczy na przykład, że mężczyzna nie może ugotować.
I dzisiaj chyba już się raczej od tego odchodzi. Nie ma co się obrażać gdzieś tam na historię i że kiedyś było tak, że kobiety generalnie zajmowały się domem. Natomiast dzisiaj myślę, że to już zaczyna być tak, że to wynika z jakiegoś życiowego pragmatyzmu i z tego, jak się kształtują właśnie role kobiety i mężczyzny akurat w jakimś konkretnym związku. Bo oczywiście może być tak, że to akurat kobieta ma pracę, która jest dłuższa, bardziej wymagająca, ale też na przykład lepiej płatna i w którą warto inwestować swój czas. I wtedy bez sensu, żeby mąż, który wcześniej wraca do domu, to nie wiem, czekał jeszcze, nie wiem, cztery godziny na żonę, żeby mu konkretnie ona ugotowała obiad. Dlatego te role powinny się kształtować jakoś tak ym, elastycznie yy, i trzeba też stosować jakąś taką życiową matematykę, to znaczy, że yy, jeśli pracujemy porówno, no to być może jesteśmy w stanie dzielić obowiązkami domowymi porówno, dlatego że y, oboje z, z domu i z tej naszej pracy korzystamy.
To nie znaczy od razu, że krytykujemy tradycyjny model rodziny, wręcz przeciwnie. Sami też mamy go wdrożonego na tym etapie życia, tak? Ale jakby są sytuacje, w których ja nastawiam pranie, ja zmywam kuchnię, jak tu już Kamila powiedziała, czy podłogi, czy myję łazienkę, tak? Oczywiście pewien podział wynika też z naszego dostosowania, czyli na przykład jeśli są, nie wiem, ciężkie śmieci, czy musimy coś wynieść dużego z domu, no to jest jasne, że wtedy idę ja, tak? Czy tam na tyle, na ile może, to Kamila mi pomaga.
Czy ja jeżeli idę na zakupy, to ja kupuję te rzeczy, które są ciężkie. Na przykład niosę zgrzewki wody i zaopatrzam dom w wodę, bo wiem, że na zakupach ja to wezmę, a Kamila może wziąć co najwyżej, nie wiem, jedną butelkę, czy dwie, czy, czy nawet trzy, tak? Więc to jest naturalne i my staramy się być elastyczni. Następna kwestia a propos obowiązków domowych jest taka, że często czy mężczyzna, czy kobieta w niektórych rzeczach są niezaznajomieni. Czyli dla mnie zrozumiałe jest, że jeżeli nie umiesz nastawić tej pralki, to albo się naucz przy żonie, ale nie kombinuj, tak? Bo jeszcze wsadzisz mi ulubioną białą bluzkę razem z dżinsami i się okaże, że ta bluzka jest granatowa, a jeszcze jak wsadzisz z czerwoną bluzą, to się okaże, że jest różowa.
To u nas jest tak y, z samochodem, że jest to całkowicie domena Maćka, dlatego że ja nawet nie jestem kierowcą, więc zupełnie nic chyba nie potrafię zrobić w samochodzie. Y, więc mogę, nie wiem, służyć radą, czy nie wiem. Y...
Podaj klucz, przyświeć. Klasyka, jak świecisz? Źle świecisz, bardziej w prawo.
Natomiast co do takich y, bar- bardziej domowych obowiązków, to staramy się też dzielić, bo to też ma takie mm, praktyczne znaczenie, że kiedy mnie gdzieś tam zabraknie albo nie będę mogła czegoś zrobić, to wiem, że Maciek nie zginie z głodu na przykład i sobie potrafi zrobić obiad i oporządzić dziecko y, i dom i, i nie zginie w tonie śmieci po tygodniu.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
A druga strona medalu jest też taka, że jakby oboje jesteśmy jedną pulą energii i jasne jest, że dla małżeństwa, jeśli jedna osoba się wypala choćby na obowiązkach domowych i nie ma siły, bo nie wiem, przychodzi z pracy albo na przykład cały dzień coś robi, no to będzie to oddziaływać na dwie osoby, tak? Czyli jakby trudno byłoby mi tylko dlatego, że się podzieliliśmy i że to jest niemęskie, albo że ja zrobiłem swoje, to teraz ty rób, a ja będę na przykład patrzył i pił piwo.
Ile wam do głowy wkładam, że dżentelmen nie pije przed południem?
Po prostu jeżeli mogę coś pomóc, to pomogę i Kamila też ma takie podejście, dlatego że zaoszczędzamy sobie w ten sposób nawzajem swoje siły, więc to jest kwestia elastyczności i też dobrego serca, dobrej woli. Z takim jednocześnie myśleniem, że razem tworzymy jeden organizm i to ten organizm sprząta chałupę. Nie Kamila sprząta, a ja sprzątam, tylko te cztery ręce i te cztery nogi sprzątają chatę. I one czasem się mieszają, tak? Czasem ta ręka nastawia pranie, a czasem ta ręka nastawia pranie. Nastawia pranie. Tak przyjaźnie. <laughs> Pik, pik, pik.
<laughs> Żeby było jasne, nie chcemy nikogo prowokować. Jesteśmy dalecy i od feminizmu, i, i wciskania na siłę mężowi dokładnie połowy obowiązków domowych. Tak samo daleko jesteśmy od szowinizmu i od tego, żeby stwierdzić, że to kobieta jest od obowiązków domowych. Po prostu jesteśmy za tym, żeby rozmawiać i wspólnie ustalać taki podział, który będzie najlepszy dla całego naszego małżeństwa.
To mi się podoba. O to chodzi.
I myślę, że kiedyś zrobimy o tym odcinek w Ryzyku Fizyku, że czasem czytamy jakieś poradniki, które mówią, to powinien mąż robić w domu, albo mąż jest dobry, jeśli pomaga ci w tym. Jasne, na pewno jest w tym trochę prawdy, czy, czy więcej niż trochę prawdy, ale bierzcie to przez sitko własnego życia, przez własne indywidualne sytuacje i przez własną um, teraźniejszą pozycję, jaką zajmujecie, tak? To, czy pracujecie, czy studiujecie, czy macie dzieci, to wszystko ma znaczenie. Wy jesteście jednym indywidualnym tworem, oryginalnym i niepowtarzalnym. I naszym wyznacznikiem jest dobre serce i pomoc, czyli miłość, tak? Czyli totalna miłość.
Potrafisz w człowieku, kurna, wzruszenie wzbudzić.
Oczywiście, że nie jesteśmy ideałem i zdarza się, że coś nas denerwuje przy sprzątaniu, albo że sobie zwracamy uwagę, że gdzieś jest syf, ale de facto i tak jest to, o czym mówimy. Oboje ponosimy za to odpowiedzialność, że jest syf w domu. Więc jeżeli twoim i naszym wyznacznikiem będzie miłość, czyli totalna pomoc, oddanie się, tak, zaoszczędzanie jakichś sił, bo ja coś zrobię, to wtedy na pewno wszystko się ułoży i sami będziecie na tyle y, mądrzy, tak, czy na tyle roztropni i rozsądni, że sobie poukładacie to tak, że będzie to hulać, że będzie to współgrać. I wcale nie musicie ubierać tego w słowa na zasadzie feminizmu, szowinizmu, tradycji, nowoczesności, postępowości, tak.
Pół na pół.
My nie ubieramy tego słowa w stylu teraz to my jesteśmy nowocześni, bo mężczyzna nastawia pranie. A kiedyś tego nie robił, tak? I nawet kupy przebieram u mojej córki.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Nie o to chodzi. Jest taka potrzeba, jest taki czas, potrafię to robić, to to robię. Nie potrafię, a chcę pomóc żonie, to się tego nauczę. I tyle.
A kiedy już nam się w ogóle, w ogóle nie chce sprzątać i dom po prostu wygląda jak Sodoma i Gomora, to...
Nie, takich sytuacji nie ma, spokojnie.
Nie, oczywiście jesteśmy idealni, w ogóle nie mamy bałaganu w domu.
W ogóle nie ma karaluchów.
Co?
No, no bo nie ma karaluchów, wiadomo.
W ogóle nie mamy dziecka, które bałagani czasem trochę.
W ogóle nie mamy karaluchów.
Yy... <laughs> No przestań. To wtedy zapraszamy gości.
I wyganiamy karaluchy.
I wtedy... <laughs> No przestań. I wtedy po prostu nie mamy wyboru i oboje się szybko zabieramy za sprzątanie. I to, co kiedyś...
Jakiś karaluch.
Przestań! To, co kiedyś y, zajmowało nam sprzątanie domu trzy godziny, to nagle, jak jest pół godziny y, do wizyty gości, to nagle w pół godziny się okazuje, że można posprzątać całe mieszkanie bez problemu.
Pół godziny. My już jak wiemy, że ktoś przychodzi w środę, jest poniedziałek, to mówimy, to co, we wtorek wieczorem, nie? Trzeba coś ogarnąć.
A czasem bywa bardziej spontanicznie. I wtedy wszystko ładujemy do szafy. Macie tak czasem.
I zaklejamy tą szafę, bo się już nie chce domknąć.
<laughs>
<laughs> Ci, co byli, to wiedzą.
Nie, nie wiedzą, bo nie otwieramy tej szafy przy gościach.
Ale wzięli taśmę klejącą.